Witam. Z okazji świąt Bożego Narodzenia chciałam złożyć sobie i Państwu najserdeczniejsze ogrodowe życzenia. Życzę zdrowia, które będzie nam potrzebne podczas prac ogrodowych. Szczęścia w tym, żeby nasz ogród omijały wszelkie szkodniki i choroby. Oraz pomyślności, żeby wszystkie nasze plany ogrodowe zakończyły się sukcesem. Dla mnie rok 2024 był rokiem szczególnym, ponieważ skończyłam 50 lat i wyszłam ze strefy komfortu, nagrywając te filmy na YouTubie. I chciałam się dzielić doświadczeniem ogrodniczym zdobytym bez żadnych szkół czy kursów, ponieważ z wykształcenia jestem magistrem ekonomii, natomiast z zawodu jestem księgową. Życzę Państwu i sobie zdrowych, wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam.